Jest super.
To się nazywa schizofrenia.
Czy widzieliście się kiedyś nago? Kiedy mieliście swój pierwszy pocałunek?
Oczy mi łzawią.
Jak oceniasz mnie w skali 1 do 10?
To nie.
Nie akceptujesz mnie?
Ciebie to ciężko zaakceptować.
Czy myśleliście o tym, żeby być razem?
Myślę o tym teraz.
Hello guys.
Hello. Czy ja mam gluta?
Witajcie. Ju, możesz nie? Witajcie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj będziemy jeść, devour pyszne jedzenie i będę zadawać Norbertowi niezręczne, awkward pytania.
Jeść. Yes.
Oh my god.
Oh my god.
Zaczniemy od pierwszego pytania, które jest dla mnie najtrudniejsze. Nawet nie wiem, jak ja mam to powiedzieć na głos, bo jest mi tak ciężko. I masz odpowiedzieć szczerze. Rozumiesz to?
Okej. Mogę jeszcze tylko powiedzieć PSA. Nałożyłem dużo pasty z chili, więc jakbym umierał, to nie moja wina.
We won't care. Anyways, więc pierwsze pytanie najczęściej zadawane. Czemu jesteś rudy?
Ciężko, ciężko mi o tym mówić. Tak naprawdę miała być platyna, ale jako że nie stać mnie na fryzjera, to farba za 5 zł musiała wystarczyć. Starczyć? Wystarczyć.
Wystarczy.
Było ciężko.
Morał z tego taki, kochani, nie farbujcie się rozjaśniaczami z Rossmanna, tylko idźcie do fryzjera, bo skończycie jak Norbert. Bez włosów i rudy. Ludzie się naprawdę zmartwili, wiesz? Bo to nie jesteś ty, ty nie jesteś taki. Spójrz mi w oczy, ty nie jesteś taki. Następne pytanie, również myślę bardzo ważne, wnoszące bardzo dużo do naszego społeczeństwa. Czy widzieliście się kiedyś nago?
Tak.
<laughs> Actually, nasi rodzice nas wsadzali razem do wanny, jak byliśmy mali.
Ja. Ja.
Ew.
Jeszcze robili nam zdjęcia, jak się kąpaliśmy.
Nie wiem, nasi rodzice mają chyba jakiś fetysz, bo dosłownie... <laughs> No, dosłownie przez 10 lat naszego życia mieszkania w domu, nasza mama miała wystawione w salonie na takiej ścianie zdjęć nagie zdjęcie Norberta, jak był mały.
O matko!
Za każdym razem, jak ktoś przychodził do nas do domu z moich znajomych, to musieli patrzeć na gołego Norberta.
Nie, nie musieli patrzeć, ty im pokazywałaś. Ty byłaś jak: ej, a zauważyłeś, że tu jest zdjęcie Norberta. Nawet tego nie zauważał, nie zwracał uwagi, ale ty byłaś jak:
<laughs> Okej, kolejne pytanie, które trochę mnie zaskoczyło. Czy jesteście parą? <laughs> Albo czy myśleliście o tym, żeby być razem? <laughs> Co się hachasz?
Habyciaro.
<laughs> Powiedz, Norbert, myślałeś o tym, żeby być ze mną?
Myślę o tym teraz.
I can tell. It's okay, guys.
O.
Pamiętajcie, w rodzinie nic nie zginie. Sweet Home Alabama to normalne.
Dokładnie. <clears throat>
Każdy czasami, wiecie, patrzy na swojego młodszego brata i myśli, wow, chciałabym być z nim w związku. Ja tak mam. Co niedzielę o 13:40 myślę sobie, wow, Norbert. My jesteśmy rodzeństwem. To jest mój młodszy brat. Niestety. Jestem z nim spokrewniona. Ale tak jest. Więc nie, nie jesteśmy razem. Nie jesteśmy razem. Nie będziemy razem. Wolałabym umrzeć, niż być z nim w związku.
Problem.
Thank you.
Yeah.
Ktoś zapytał też, czy zawsze mieliście dobrą relację. Wypowiedz się.
O!
That is interesting.
Ja naprawdę na początku Daria się nade mną znęcała. Byłem jak pies dla niej. Chodziłem na smyczy.
<laughs> Słucham?
Ona No nie pamiętasz Pimpka?
Ty chciałeś być na smyczy, ty mnie prosiłeś, żebym cię zapięła w smycz i...
Nie no, na początku się nie lubiliśmy, kłóciliśmy się cały czas. I dobrze, biłem ją, wyrwałem jej włosy, jak miałem jakiś rok. <laughs> I nie żałuję, I would do it again. Ale teraz jest lepiej, jesteśmy połączeni.
My się kiedyś nienawidziliśmy. Nie, w sensie byliśmy bobasami, bobasami, jak się urodziliś na początku, to ja byłam podekscytowana i ja cię traktowałam jak taką księżniczkę małą i ja cię uwielbiałam.
Princess.
Dopiero potem zacząłeś być właśnie jakiś agresywny. No bo miał jakieś anger issues, on dosłownie mnie bił, on mnie nawalał, on mnie ciągał i on był młodszy i on się nade mną znęcał. Więc się nie lubiliśmy i kłóciliśmy się o wszystko, a teraz w sumie już nam chyba przeszło, już nam się nie chce.
O Boże.
Daj mi to. It's spicy? Is it fuego?
No, it's not Daria.
Co ty zrobiłeś? To smakuje tylko tym chili teraz.
No i dobrze, bo to jest dobre.
Jo. To jest świetne pytanie teraz, kolejne. Jestem bardzo ciekawa odpowiedzi. Czy tęskniłeś za mną, jak byłam na wymianie? Szczerze.
Na początku tak, bo ciężko było się przestawić, że nie mam nad kim się znęcać, kogo wyzywać, że nie mam z kim chodzić na jedzenie i w ogóle.
Aha, a potem?
A potem zaznałem tego peace, tego, że jej nie było, wiecie, jak to jest, to było po prostu cudowne.
Nigdy nie zaznasz peace.
<laughs> Yeah, ale
<laughs> Never. Nie, guys, mi się wydaje, że Norbert płakał codziennie. Norbert myślał: Boże, moja super ulubiona sister is gone.
I mean, na początku było po prostu dziwnie, że kogoś nie ma i jest cisza, ale potem już było okej. W sumie to fajnie, że jej nie ma.
Żałosne. Kolejne pytanie. Czy zrobiliście sobie nawzajem jakieś traumy? Actually, Norbert mi zrobił dużo traum i ja opowiem o jednej. Właśnie nawiązując do jego znęcania się nade mną, była sytuacja, że on kiedyś się na mnie wkurzył o coś. Wiecie, typu, nie wiem, zabrałam mu zabawkę i on zaczął mnie nawalać, więc ja oczywiście uciekłam do mojego pokoju, żeby mnie przestał bić, bo ja krzyczałam, płakałam.
Tak nie było.
Cicho bądź, było tak, mama to potwierdzi. I zamknęłam drzwi, wiecie, żeby, bo on za mną biegł oczywiście, taki furious, on chciał mnie tam zabić. Ja zamknęłam drzwi, on nie wszedł i przypomnę, że mieliśmy wtedy, nie wiem, z 5 lat. I Norbert stwierdził, że jako że zamknęłam mu drzwi przed nosem, a on dalej chce mnie zabić, to zaczął rzucać jakimiś rzeczami w drzwi i my mieliśmy taką szybę w tych drzwiach i on dosłownie, nie wiem, czym ty rzuciłeś wtedy, ale w pewnym momencie wybiłeś mi całą szybę z drzwi i po prostu ja tam ryczałam, cała szyba się rozwaliła i no.
Nie pamiętam tego.
A ja tak, że się bałam.
Weź, bo oni jakoś, nie wiem, niebieską kartę nam nałożą <laughs> zaraz.
No i dobrze.
Kochani, tak wcale nie było.
Tobie trzeba. Tak wcale było. Zaraz wkleję tutaj mamę, która potwierdza, że tak było. A.
Mama to co najwyżej potwierdzi, że jesteś adoptowana.
Dobra, a ty masz jakąś traumę? Czy ja ci zrobiłam jakąś traumę? I wanna know.
Poza tym, że zawsze muszę na ciebie patrzeć, jak się obudzę. Po prostu widzę tą twarz. No ja, o Boże.
Po prostu jesteś jealous, bo ty po prostu trochę nie wyszłeś rodzicom.
Jestem thankful, że nie wyszedłem tak jak ty.
Uh-uh.
Tego dnia wstaję rano i myślę sobie: kolejny dzień, kiedy mogę być wdzięczny, że nie wyglądam jak Daria.
Okej, jesteśmy z tobą. Jak będę bogata, kiedyś zafinansuję ci operację plastyczną.
Tak a propos sister trauma.
It's okay, I'm just a good older sister. Możesz przestać się dusić?
Ktoś się zapytał, ile ci płacą za spędzanie czasu ze mną. <laughs>
That's actually osoba, która... Boże, kręci się w głowie. Dostaję comiesięczny przelew 2000 zł. Właśnie, wiesz, jest trzeci, jeszcze nie dostałem od mamy przelewu. Zadbaj o to, żeby ten przelew przyszedł, bo stąd wyjdę.
Trzeba opłacić najpierw twój abonament adopcyjny, że możesz u nas mieszkać jako zaadoptowany.
Daria, to tak nie działa.
<laughs> Właśnie, że tak. Mama kazała ci nie mówić. <laughs> Boże.
<laughs>
Jesteś tak niewychowany, żałosny. Ja bym nigdy nie bekła w miejscu publicznym. <laughs> I would never.
Yeah. Jest ciężko. Poczekaj.
Co?
Będziesz miała na clickbait. Oczy mi łzawią.
Jak oceniasz mnie w skali 1 do 10? I ja ciebie.
Ale wygląd... Czy charakter?
Nie najgo.
<laughs> Czy charakter?
W sumie wiecie, co on zrobił? Tu jest taki pasta chili i dosłownie to było pełne, on wlał całe to do swojego jedzenia, bo on ma po prostu jakieś problemy.
To było pełne.
No, jak mnie oceniasz jako osobę? Całokształt. Czekaj.
To po mnie.
Boże. Finally.
Dałbym takie mocne, szczerze, 6.
Czemu? Za co to ujemne 4?
<laughs> Jak twoje IQ. Jakbym cię zobaczył po raz pierwszy, to bym pomyślał takie, okej, 6.
Na co uważasz?
Jakbym cię poznał bliżej, to by było spadło do takich 4, bo jesteś suko.
Aha.
Ale ogólnie uważam, że są ludzie gorsi od ciebie, brzydsi od ciebie. Ale taka jest prawda, jak patrzę czasami na twoich obserwatorów, tak sobie wejdę, to mam takie...
Jestem twoją idolką. Moje niunie są piękne, są shut the fuck up. Ty jesteś najbrzydszym z nich.
O! Nie kancelujcie mnie, kochani, proszę.
Właśnie, że tak. On dosłownie obraził was wszystkich.
Proszę. Prawie wszystkich.
Myślę, że to jest ten moment, w którym wszyscy przestali ci pisać, o, Norbert jest taki super, bo nie jest. Właśnie widzicie, jaki on jest. Właśnie pokazał, jaki naprawdę jest. Norbert jest fake, nikt go nie lubi, nie ma znajomych.
Szczery. <gasps>
O wyglądzie nawet się nie wypowiem, wystarczy spojrzeć teraz tutaj na ekran i na niego. It's okay. Ja oceniam Norberta szczerze 4,2 na 10.
Excuse me?
<laughs> That's enough. Be thankful.
Czemu?
Bo mówisz w dziwnej kursywie i <laughs> What the fuck?
Jakiej kursywie? What the fuck?
Kto tak mówi?
Ja.
Czemu tak akcentujesz słowa? Jak jakaś, nie wiem, naprawdę królowa życia. I jesteś denerwujący, jesteś nietolerancyjny, nie akceptujesz mnie.
Jak to nie? No ciebie to ciężko zaakceptować. Dajcie łapkę w górę, jeżeli nie akceptujecie Darii.
Okej, było trochę o traumach dzieciństwa i ktoś zapytał nas też teraz o bardziej, wiecie, pozytywną stronę dorastania razem. <laughs> Możesz przestać umierać. <laughs> Jakie jest nasze ulubione wspomnienie razem z dzieciństwa?
To mój chyba to było, jak rano wstawałem jakoś rano i szedłem do ciebie do pokoju, bo ty zawsze też nie spałaś, rodzice jeszcze spali i szedłem do ciebie i ty mi dawałaś montę do jedzenia na ścierze, na takiej szmacie mi dawałaś montę i ja tak po prostu jadłem.
Ano.
I mean, <laughs> teraz to tak brzmi, ale to było super, to było, that was the life.
No, ja się czułam jak twoja matka taka.
Mother.
Mother. Bo wiecie, bo my wstawaliśmy jako dzieci, nie wiem, o 7 rano, 6 czasami, bo byliśmy wyspani, a rodzice spali sobie weekendy dłużej.
Oh.
No i Norbert, my się zawsze bawiliśmy z rana, Norbert był głodny po 5 minutach i on chciał jeść, ale on był za niski, żeby dosięgać do lodówki, więc ja mu dawałam jedzenie i wiecie, mam jak masz dziecko.
Yeah.
Karmię cię. A ja w sumie nie wiem. Uważam, że każde wspomnienie z tobą jest bardzo traumatyzujące. O, na pewno mi się podobała nasza era, jak był COVID, coś chyba coś było przed COVIDem albo po COVIDzie, jakoś takie, że nie w środku, co jeździliśmy zawsze na rowery, na takie zadupie, to nasze skrzyżowanie, pamiętasz?
No.
I my tam zawsze jeździliśmy i puszczaliśmy muzykę i wajbowaliśmy i w ogóle i to było fajne.
O, jestem za, możemy do tego wrócić.
Period. Jestem za.
Czy żałujesz, że rozpoczęłaś karierę na YouTubie?
Nie. <laughs> Uważam, że to jest najlepsza decyzja mojego życia and I would do it again.
Okej, kochamy Honest Queen.
YouTube jest super fun. Mogę gadać do kamery. Jest super.
To się nazywa schizofrenia. Czy kiedykolwiek wolałabyś, żebym był siostrą?
Tak, zawsze. W sensie, no teraz to mi to wisi, ale jak byłam młodsza, to zawsze chciałam mieć siostrę. Taką jako pierwsze rodzeństwo, które mi się urodziło, ale wyszedłeś ty. Jeszcze były jakieś takie pytania typu na przykład, że kiedy mieliście swój pierwszy pocałunek albo coś tam, ale nie wiem, czy to jest dobra tematyka.
Ale my nie mieliśmy pocałunku, what the fuck? O czym ty mówisz? <laughs> Jakim pocałunku? Czy mnie coś ominęło?
Twoim i moim oddzielnie.
A!
Może o czym ty myślisz? Ty chyba naprawdę chcesz być ze mną w związku. <laughs> Guys, widziałam. Norbert na mnie leci. I knew it, mamo. Mamo, możemy go już wyrzucić z domu?
Lecę stąd co najwyżej, <laughs> kiedy Daria jest obok. Pierwszy pocałunek miałem w wieku 2 lat.
Bez kitu?
Nie.
W szkolu?
No.
Z nią się nie całowałeś?
Nie, Boże, w przedszkolu, Daria.
Myślałam, że tak. Myślałam, że ją...
What kind of dziwka ty byłaś?
Ja nie rozmawiałam nawet do żadnego chłopaka, jak byłam w przedszkolu, się wstydziłam. To kiedy? Tell me, I wanna know.
W sumie to nie wiem. Taki kiss, że taki... Czy taki...
Nie wiem. <laughs>
<laughs> To zależy. Zależy, co classify as a kiss.
Can you not do that again? To było straszne. Nie wiem, to co ty classified as a kiss.
No, to taki for real kiss. Myślę, że jak miałem jakieś 13 lat, maybe.
Ile?
Taki cmok, taki w policzek.
Nie w policzek, w usta dał mnie.
A, no to był 2021.
To ile miałeś lat? Ile masz lat teraz?
17.
14. Boże, to ty masz HIV-a już pewnie.
No, nie, ale to był jeden kiss i potem nie było kiss, byłem single i gotowy to mingle. To było straszne, tamta era, to była era schodków pod złotymi.
Ja miałam w wieku 17, nie mam 23 nawet.
23.
17 chyba? Nie, nie pamiętam, czy miałam jeszcze 16 czy 17, no ale jakby to było na wymianie, więc wydaje mi się, że miałam 17. Nie, maybe not. Nie, 16, przepraszam. Więc ja byłam starsza.
No ale ja miałem tylko jeden kiss, dosłownie, up until now.
Słucham? Kogo najbardziej nie lubisz? Imię, nazwisko, miejsce...
Ciebie.
Nie, nie możesz powiedzieć mnie, bo mnie lubisz.
Dobre pytanie, muszę się zastanowić nad tym, bo nie lubię wielu ludzi.
O, kto jest twoim ulubionym influencerem?
Lady Gaga.
Myślałam, że powiesz Monika Kociołek. Czego sobie nawzajem zazdrościmy? Ja tobie, że jesteś skinny. To jeszcze ci zazdroszczę
<laughs> No, słucham więcej, tell me more.
twojej odwagi, którą miałeś, kiedy przefarbowałeś się na rudo. O, tego, jak łatwo ci przychodzi naciągać rodziców i że nie masz wyrzutów sumienia z tego powodu.
No, nie mam sumienia, to prawda.
Ej, teraz jakiś Chopin leci, słyszysz?
O, wiem, twojej wytrzymałości twoich jelit, że dosłownie już najgorszy shit. Jesz lody i pizzę i rollsy z Pizzy Hut all hour.
Pizza Hut sponsor me.
I jeszcze jakby nie wylądowałeś na sorze. A ja wystarczy, że nie wiem, zjem coś jednego nie tak i już leżę na sorze.
O, wiem, czego możesz ty mi zazdrościć. Mojej luscious ass. Mojej fat ass.
Nie masz ass, jesteś płaski. Bardziej niż ja.
Ty mówiąca to, to jest trochę ironic.
Dobra.
Kochani, zrobimy zrzutkę.pl na BBL dla Darii.
Dzięki.
Tylko że już możesz jakby wyjść z domu i nie wrócić.
No, dobra.
Nie, w sensie serio, że masz taką wolność, bo jesteś już dorosła i byłaś na wymianie i Joanna cię postrzega, w sensie nasza mama cię postrzega jako taką bardziej już ciebie nie chce, nie?
Ja w domu.
I ona już jakby, jej nie obchodzi, czy ty wrócisz do domu, czy nie.
Okej.
Jakby tego ci zazdroszczę.
O, ja tobie wiem, czego w sumie zazdroszczę. Ja właśnie tobie zazdroszczę tego, że jesteś w tym jeszcze najlepszym wieku, moim zdaniem. I że jeszcze jakby, wiesz, nie masz takiego stresu aż tak bardzo przyszłością.
Ja. Aha.
W sensie wiem, na pewno masz jakieś przemyślenia i tak dalej, ale <laughs> okej, never mind.
Nie. <laughs> Nie masz żadnej myśli za tymi rudymi włosami.
<laughs> Ale właśnie chodzi mi o to, że nie wiem, ja mam teraz strasznie tak, że bardzo mnie to przytłacza wszystko właśnie, że wiesz, że właśnie na studia, że wyprowadzka i że już powinnaś tak kompletnie, kompletnie jakby, wiesz, usamodzielnić. A ty masz jeszcze jakby czas, jeszcze możesz sobie chillować bombę.
No. Ja sobie idę na pad thai.
No.
Period. Dobra, kochani, więc to by było na tyle z naszych pytań dzisiaj.
Dzięki za oglądanie i za słuchanie naszego bullshitu.
Yes.
Potrzebuję terapii. <laughs>